Witajcie kochani, jest z nami Grzesiek Maciąg. Grzesiek jest jednym z szefów jurajskiej grupy fotograficznej, czyli Jurassic Photo Team. Grzesiu, może opowiedz nam troszeczkę o misji tej grupy.
Więc dzień dobry <laughs> na wstępie, cześć.
Cześć.
Szefów to trochę może za dużo powiedziane, bo to jest fotoklub i myślę, że nie potrzeba tego nazywać szefami. Jesteśmy grupą przyjaciół, która spotyka się przynajmniej dwa razy w miesiącu. To są nasze święte czwartki, pierwszy, trzeci czwartek miesiąca, gdzie tak naprawdę dobieramy sobie pewne imprezy, na których chcemy być, rozmawiamy o imprezach, które były, albo rozmawiamy o tym, co chcielibyśmy stworzyć, albo co chcielibyśmy robić. Także misja jest prosta. Mają być fajne zdjęcia, ma być dobra zabawa. Jest w tej grupie tak dużo osób, że każdy wnosi coś fajnego, ciekawego i ze swojego świata tak naprawdę, bo każdy z nas jakby zajmuje się, para się inną fotografią. No i to daje taki dosyć fajny, duży kopniak i fun do tego, żeby wyjść spoza swojego obszaru fotografii, w którym się ktoś specjalizuje, i wejść na jakieś inne obszary, żeby się troszeczkę zanurzyć, no i tą strefę komfortu zmienić i uczyć się przede wszystkim.
Mhm, jasne. Jesteśmy teraz w hotelu Fajkier w trakcie siódmego Jurajskiego Festiwalu Fotograficznego. Powiedz, Grzesiu, co ciekawego w tym roku na festiwalu?
W tym roku w piątek rozpoczynając, podsumowując tak naprawdę ten rok od 6. Jurajskiego Festiwalu do 7. Jurajskiego Festiwalu Fotograficznego, wspominałem taką fajną rzecz w historię tak naprawdę tych festiwali, czyli jak to się zaczęło, jak było pierwsze nasze spotkanie, 6 osób w jednym pokoju i może oczywiście wszyscy zapaleńcy i pasjonaci tak naprawdę fotografii. I co, może byśmy coś zrobili. Wtedy jakby na rynku 7 lat temu było bardzo mało wydarzeń fotograficznych. Jeśli chodzi o festiwale, to jakby w Polsce to było chyba 3 takie duże wydarzenia, 3-4 i jakby no my wyskoczyliśmy z Konopi jako ten jurajski, jako to połączenie północy z południem. Tak naprawdę najwięcej uczestników i tak mamy, patrząc statystycznie z północy, ale to południe Kraków też do nas wita, więc no, fajnie powspominaliśmy.
A teraz tak naprawdę dzieje się wszystko związane z miłością. Ona i on. Temat jest nakierowany pod mocno temat ślubny.
Mhm.
I tak naprawdę, ale to nie jest tak stricte ślubny, ponieważ dajemy tutaj naszym uczestnikom ścieżkę tak naprawdę podróżniczą, ponieważ to nie są tylko śluby polskie, ale też jest ślub hinduski. Właśnie jesteśmy po porannej prelekcji. A jutro mamy ślub żydowski, więc to będą wszystko takie elementy trochę podróżnicze. Teraz nasi uczestnicy są na zajęciach praktycznych i szkolą się pod okiem naszych specjalistów pod kątem właśnie fotografowania, czy to emocji u Jacka Boneckiego, czy pleneru ślubnego u Magdy Tarach-Haładyń, czy też budowania lookbooku przez Piotra Wernera.
Mhm. No super koncepcja, Grzesiu, plus jeszcze w sumie trzeba dodać, że fajnie się to może wiązać z promocją samej Jury, bo Jura jest przecież rajem chyba, nie?
A tak, tak.
Dla pejzaży ślubnych.
Nie wspominałem tego, ale przede wszystkim, bo w tym roku nie było jakby czasu i propozycji. Oczywiście propozycja była dla wszystkich uczestników, żeby wstali na ten wschód słońca, bo jest już tradycją, że nie kładziemy się wręcz spać, tylko ruszamy prosto po prelekcjach i po tej wieczornej integracji, rozmowach o fotografii, ponieważ spotykamy się przynajmniej raz w roku na takim dużym festiwalu. I wychodzimy na te wschody słońca, staramy się pokazywać przede wszystkim szlak Orlich Gniazd, wschody, zachody są na naszych pięknych wapiennych ostańcach, więc wczoraj była taka propozycja, żeby uczestnicy ruszyli, aczkolwiek no, pogoda dzisiaj nam trochę popsuła się, więc niestety być może jutro rano znajdą się osoby, które wybiorą się tutaj na szlaki jurajskie.
Mhm. No tak. Jasne, super. Grzesiu, jak zapewne wiesz, jesteśmy tutaj, żeby promować festiwal, jakim jest Juromania. Wiem, że to dopiero odbędzie się we wrześniu, ale chcemy już informować świat o tym, że taki festiwal będzie. Powiedz mi, zapytam cię jak fachowca, bo przecież jesteś świetnym fotografem. Tak powiedz, co Juromania ma do zaoferowania dla ciebie tak z perspektywy fotografa właśnie?
A z perspektywy fotografa mieliśmy przyjemność w zeszłym roku realizować Juromanię, tą część północną, i ma bardzo dużo zaoferowania. Począwszy od wspaniałych portretów, ponieważ jest to festiwal, który wiąże się z historią tego regionu, więc mamy rekonstruatorów od XIV wieku, mamy anturaż zamków jurajskich, mamy wydarzenia, które się wiążą z tą Jurą też sportową, bo i są balony, które były w południowej Polsce. Akurat my nie mieliśmy w tym roku, nie mieliśmy przyjemności, akurat wasza część, ta południowa, miała przyjemność bardzo fajne rzeczy też tam spotkać. Myślę, że to jest taka Dobra, fajna formuła, która może przeprowadzić tą grupę turystów, którzy chcą coś fajnego zaoferować swoim dzieciakom czy przyjaciołom i chcą zobaczyć kawałek tego wspaniałego regionu, który mieści się między 160 kilometrami. I myślę, że jest to opcja bardzo fajna spędzenia dobrego czasu, dobrego weekendu. Od piątku do niedzieli można naprawdę tutaj świetnie wypocząć, po pierwsze, po drugie zobaczyć kawałek historii, po trzecie złapać, uchwycić wyjątkowe tak naprawdę momenty, bo ten festiwal jest tylko raz w roku i kolejna edycja, z czego bardzo się cieszymy, który już festiwal wpisał się w strategię tego regionu. Bardzo się cieszymy, myślę, że w tym roku też uda nam się podjąć współpracę jako cała grupa, ponieważ w zeszłym roku mieliśmy przyjemność właśnie też wypuszczać relacje z danych odcinków tych Juromanii, która się odbywała.
Czyli powiedz mi, można by określić Juromanię jako taką swoistą kopalnią ciekawych kadrów dla fotografów?
Tak, zdecydowanie, zdecydowanie, bo patrząc przez pryzmat jakby tego, co możemy tutaj złowić jako fotografowie, to począwszy od dobrego zdjęcia architektury, czy dobrego zdjęcia przyrodniczego, krajobrazowego, kończąc na dobrym portrecie, więc tych rzeczy takich, które są tutaj do złapania, patrząc najprościej zdokumentować to, czy stworzyć bardzo fajny reportaż z dobrą narracją, też można tutaj od początku do końca bardzo fajnie popracować i w zeszłym roku akurat mieliśmy tą przyjemność, że sami ocenialiśmy się tutaj, które kadry wybrać jakby do prezentacji, do podsumowania tego. Bardzo fajne rzeczy powychodziły i z tego się bardzo cieszę i myślę, że warto, jeśli ktoś lubi fotografować, jest jakimś pasjonatą, nie mówię, że musi być profesjonalistą. Wystarczy dobry telefon i telefonem też można zrobić dobre zdjęcia, także.
Fajnie, fajnie. Grzesiu, nawiążę teraz, bo w niedawnym czasie, wiem, że przez swoją skromność nie chciałeś poruszać tego tematu, ale wiem, że wygrałeś ogólnokrajowy konkurs fotograficzny, tak? Może nie będziemy się bardzo dużo roztrząsać nad tym tematem, ale powiedz mi taką rzecz. Na pewno tematyka, znając ciebie, którą obrałeś, w jaki sposób była związana z Jurą, z tym regionem? Może wspomnij delikatnie o tym.
Tak. Miałem przyjemność w zeszłym roku odebrać nagrodę w konkursie jubileuszowym, 10. konkursie Obiektywnie Śląskie, który jest związany typowo ze Śląskiem, a temat powstał tak naprawdę w Zawierciu, czyli już na Jurze, brama na Jurę krakowsko-częstochowską.
Jest takim dosyć ciekawym tematem podjętym, ponieważ jest to dużo większy projekt. To jest projekt Umierające Zawody. Akurat podejmowałem temat w Zawierciu strycharzy, czyli ceglarzy. Ostatnie dwie cegielnie, które można spotkać w Zawierciu, ponad stuletnie, z tradycją przede wszystkim śląską, bo prowadzi to, właścicielem jest Ślązak, więc też ten temat jakby wpisał się w cały ten konkurs. No i bardzo się cieszę, że kapituła jakby doceniła, aczkolwiek były tam fajne takie komentarze, że Zawiercie już nie jest na Śląsku, nie? <laughs> To jest tak, no, święta wojna dokładnie.
Święta wojna, stara święta wojna.
Zostałem trochę wplątany w to. Ja jestem w ogóle świętokrzyski i też śmieję się, że jestem człowiekiem przyjezdnym, więc przyglądam się temu jakby z boku. Mogę jakby przyjąć jakby pozę tego narratora, który nie ocenia, tylko jakby jest z boku, może się przyjrzeć temu. I bardzo się cieszę, że kapituła doceniła czterech wspaniałych fotografów, którzy byli w jury. Akurat tak się okazało, że jakby podsumowanie tego konkursu było tajne, niejawne, dopiero na miejscu dowiadywaliśmy się o swoim miejscu, więc nogi drżały, jak zaczęło się wymieniać tam od tego ostatniego wyróżnienia aż do drugiego miejsca, jak było już drugie miejsce podane, a tam nie padło nazwisko, to mówię, kurczę, to jednak w ogóle nic nie wygrałem. No a później jednak pierwsze i to nazwisko padło, więc cieszę się, że kapituła doceniła i no i jakby ten projekt dalej i dalej sobie rośnie. Jest kilka jeszcze zawodów, które chciałbym sfotografować. To jest projekt, który trwa już ponad 7 lat. No i z Zawiercia na przykład mam ostatnie zdjęcia z Huty Szkła, co też bardzo się cieszę, że jeszcze udało mi się kilka razy tam wybrać i uchwycić ten klimat tego wspaniałego miejsca, które niestety znika powolutku.
Super.
Szkoda wielka, ale myślę, że no po to robimy też fotografię, żeby zatrzymać czas i gdzieś tam i wspomnienia, dokładnie, dokładnie.
I wspomnienia choćby oczywiście, dokładnie. Grzesiu, jeszcze raz gratulujemy i życzymy Ci powodzenia w dalszej fazie realizacji.
Dziękuję, dziękuję.
A teraz może dasz się namówić, żeby zaprosić już na Juromanię tegoroczną. Także no, może powiesz parę słów.
Tak jest. Słuchajcie, zapraszam serdecznie, polecam. Juromania 2020. Mam nadzieję, że będziecie z nami. Mam nadzieję, że uda Wam się odwiedzić wszystkie odcinki Juromanii. Jest to propozycja 160 km. Także zapraszamy Was serdecznie. Nie zapomnijcie o aparatach.
Pamiętajcie, 18 do 20 września 2020. Trzymajcie się, cześć!